Moi drodzy siostry i bracia, przeżywamy dzisiaj święto Przemienienia Pańskiego, a więc dzień, który przypomina nam, jak to kiedyś w historii zbawienia za obecności życia Jezusa na ziemi, to On, Jezus, zabrał ze sobą trzech najbliższych uczniów, Piotra, Jakuba i Jana, wziął ich na wysoką górę. Dokładnie nie jest powiedziane, co to za góra, ale bibliści twierdzą, że jest to góra Tabor w Ziemi Świętej. I tam na szczycie tej góry objawił im swoją chwałę, gdy jego ludzkie ciało zajaśniało niezwykłym blaskiem, niezwykłą świętością, bielą, o czym słyszeliśmy w tej dzisiejszej Ewangelii. Jezus bierze swoich najwierniejszych, najbliższych, najbardziej zaufanych uczniów na wysoką górę. Zabiera ich na górę, bowiem Jezus i Jego Kościół zawsze prowadzą swoich uczniów do zdobywania wszystkich szczytów ludzkiej możliwości. A takim szczytem, trudnym szczytem jest wiara. Wierzyć nie jest łatwo. Dlatego tak wielu ludzi dzisiaj nie wierzy, bo żeby uwierzyć, trzeba zadać trudu. Takim szczytem jest nadzieja, której także brakuje i nie wiadomo, gdzie ją znaleźć, jeśli nie ma wiary, jeśli nie ma odniesienia do kogoś, kto jest przedwieczny, kto jest dobry, kto jest twórcą, kto może wszystko, a więc do Boga. Wchodzenie na górę wraz z mistrzem z Nazaretu to nic innego, drodzy, a my do tego dzisiaj jesteśmy wezwani, żeby właśnie na te szczyty, na te góry, górę naszej wiary, górę nadziei, górę miłości, której przecież też tak bardzo brakuje i w społeczeństwie, i w rodzinach, i w małżeństwach, i wszędzie, żeby wchodzić z Jezusem właśnie na te szczyty, żeby tam nabywać, zdobywać tego doświadczenia, doświadczenia wiary, nadziei, miłości, cierpliwości i tak dalej. Więc to nasze wchodzenie z Mistrzem z Nazaretu na te góry to nic innego jak naśladowanie Jego doskonałej postawy, aby się modlić, aby rozmawiać z Ojcem, aby spełniać Jego boską wolę.
Słyszymy, że na tej górze przemienienia Jezus prowadzi zbawczy dialog z Eliaszem i Mojżeszem. Ta rozmowa oznacza spełnienie i wypełnienie prawa i proroków Starego Testamentu. Te zapowiedzi, te wszystkie proroctwa spełniają się w osobie Jezusa Chrystusa. I do tej rozmowy nagle dołącza Piotr jako przyszły zastępca Jezusa, jako widzialna głowa Kościoła tu na ziemi, który nie bardzo wiedział, co to wszystko znaczy, co powiedzieć, i zaproponował, że postawi namiot, bo dobrze jest tam być. W zasadzie nie jeden, a trzy namioty dla Eliasza, Mojżesza, dla Jezusa. Moi drodzy, uczniowie na tej górze doświadczają niezwykłego wydarzenia. Widzą tam swojego Pana i Mistrza, jakiego wcześniej nie widzieli. Znali Go owszem i już o Nim dużo mieli informacji. Wiedzieli, że potrafi leczyć, uleczyć nawet z najgorszej choroby. Wiedzieli, że ma słowa pełne otuchy, nadziei, słowa dające życie wieczne, ale nie widzieli Go jeszcze jako Boga. W Jego boskim majestacie i w Jego chwale nie widzieli. I właśnie tam, na Taborze, doświadczyli tej prawdziwej